Salon Polityczny.
Grysu, dzień dobry, witamy pana bardzo serdecznie.
Dziękuję, miło mi być ponownie z wami tutaj.
Polacy nic nie szkodzi, napisała Gazeta kropka p l po wczorajszym meczu. Czy wczorajszy mecz Polska-Szkocja odbył się według zasady, jak nie można wygrać, to trzeba zremisować?
Nie do końca uważam, nie do końca uważam, bo wygrać w takim momencie byłoby bardzo istotne dla naszego, dla naszej drużyny narodowej.
Czego zabrakło? Szczęścia zabrakło czy umiejętności bardziej, panie trenerze?
Wydaje mi się, że wszystkiego po trochu. Wszystkiego po trochu. Nie, nie ma jednoznacznej sytuacji, w której można powiedzieć szczęście bądź umiejętności. Wydaje mi się, że wielki wysiłek, jaki włożyli nasi piłkarze w mecz z Niemcami, miał wpływ na to, że wczoraj no, nie wyglądali aż tak fizycznie szybcy, silni i przygotowani. Wydaje mi się, że widać było w pewnych elementach zmęczenie tym pierwszym meczem.
Zmęczenie, tak?
Nie tylko fizyczne, ale na pewno też i psychologiczne, bo, bo po takim zwycięstwie, na które czeka się lata, no przychodzi taki moment e, takiego pewnego zmęczenia lub takiego dołka, jak mówi się często popularnie, i wydaje mi się, że wczoraj miało to miejsce.
Mhm. Z, w meczu z Niemcami Polacy mieli naprawdę dużo szczęścia.
Mieli dużo szczęścia, ale też e, zagrali bardzo dobre spotkanie pod każdym względem, moim zdaniem. E, Począwszy od strategii, jaką trener przygotował na ten mecz, a skończywszy na składzie personalnym.
Na czym polegała ta strategia? Żeby uśpić w pierwszej połówce i później dać z siebie wszystko w drugiej? Jak to pan z punktu widzenia trenera ocenia?
E, moim zdaniem przede wszystkim, przede wszystkim chodziło tutaj o to, aby dać przekonanie tym naszym chłopakom, że, że, że są w stanie przede wszystkim stoczyć równorzędną walkę z Niemcami, aby nie przegrali z mistrzem świata, tak, bo, bo to jest naprawdę duże obciążenie dla piłkarzy, którzy wychodzą na mecz przeciwko drużynie mistrza świata.
Z mistrzem świata przecież.
I moim zdaniem z trenerskiego punktu widzenia to jest podstawowa rola trenera i podstawowy punkt jego strategii. Nie pozwolić, żeby myśleli o tym, że grają z, z, z mistrzami świata.
I to się udało.
I to się moim zdaniem zdecydowanie udało.
No dobrze, ale Niemcy przyjechali do Polski, żeby wygrać, a wyjechali w ciężkim szoku z Polski.
Niemcy wyjechali w ciężkim szoku, a jeszcze w większym szoku są dzisiaj, kiedy nie udało im się wczoraj wygrać zdecydowanie niżej notowaną Irlandią. W związku z tym mm, należałoby też trochę inaczej spojrzeć na, na wynik meczu z Niemcami. Wydaje mi się, że Niemcy po Mistrzostwie Świata no, są w pewnym, e, tak powiem, małym kryzysie, jeżeli to tak można nazwać. Tam się odbywa mała przebudowa, jeżeli chodzi o zespół narodowy. Kilku zawodników e, do tej pory podstawowych odeszło z reprezentacji, na przykład Klose, na przykład bardzo istotny element zespołu, jak ich kapitan Lahm.
Na przykład Klose, tak? Mirosław?
To ma wpływ zdecydowanie na zespół. Kilku piłkarzy nie w optymalnej formie niemieckich, kilku nowych zawodników. W związku z tym zdecydowanie reprezentacja Niemiec w tej chwili to nie jest reprezentacja z finału Mistrzostw Świata. Nie, oczywiście, to, to, to nie ma, nie ma, nie ma wątpliwości.
Pozbierają się, jak pan sądzi?
Bez dwóch zdań Niemcy nie będą mieli problemu z tym, żeby się szybko pozbierać.
No a to, to zobaczymy.
Tak, jestem o tym przekonany.
Dobrze, a co do polskiej reprezentacji? Czy można już powiedzieć, że drużyna reprezentacji polskiej już się stworzyła? Czy Nawałka zrobił z tych piłkarzy prawdziwą drużynę? Po dwóch meczach z Niemcami, z Szkocją można już tak stwierdzić.
Nie.
Nie? Dlaczego?
Uważam, że nie. To jest za krótki proces. Dwa, trzy mecze to jest bardzo, bardzo, bardzo krótki okres. Mecze są ważne, zwycięstwa jeszcze ważniejsze dla tego zespołu, ale to nie jest możliwe, żeby, żeby powiedzieć w tym momencie, że jest już dobra drużyna. Jest bardzo dobry kierunek, uważam. Jest w tej chwili moment w polskiej piłce, uważam, że jest naprawdę wielu bardzo dobrych piłkarzy. I takie zwycięstwa jak nad Niemcami no są naprawdę istotnym elementem w budowaniu tej drużyny. Można powiedzieć, że jest już postawiony zrąb drużyny, że, że trener znalazł koncepcję, która się potwierdziła w tych ostatnich dwóch meczach. I wydaje mi się, że to jest dobry prognostyk na przyszłość, aby przede wszystkim zająć w eliminacjach do Mistrzostw Europy takie miejsce, które pozwoli w tych eliminacjach, elimina-, w tych finałach zagrać, a na finały uważam, że będziemy mieli już dobrą drużynę.
Ale Polska w grupie ciągle przodu jest, ma pierwszą pozycję, tak?
Tak, bo po, po trzech spotkaniach mamy siedem punktów i, i wydaje mi się, że to jest,
Nie. Już nic nam nie zagraża?
no, trudno powiedzieć. W piłce się, tak powiem, trudno, trudno o takie szybkie decyzje i, i, i opinie, ale, ale zrobiliśmy naprawdę bardzo dobry początek, a to zwycięstwo z Niemcami moim zdaniem jest takim akceleratorem e, dobrych wyników, e, przede wszystkim awansu bez problemu do finałów Mistrzostw Europy.
No dobrze, a remis ze Szkotami?
Remis ze Szkotami. To był zupełnie inny mecz. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, moim zdaniem duży wpływ na postawę Polaków w tym meczu ze Szkocją miał, miały okoliczności zwycięstwa z Niemcami. Ale nie zapominajmy, piłka nożna to taki sport, w którym każdy mecz jest inny. I dwa, trzy dni później to już jest zupełnie inna, są zupełnie inne okoliczności, inne warunki, inny przeciwnik, inna sytuacja, przeciwnik, który podchodzi do nas już trochę z innej perspektywy, patrząc na nas jako na zwycięstwo w potyczki z Niemcami. W związku z tym ich postawa jest, że tak powiem, zdecydowanie bardziej taka zdeterminowana.
To tak Szkoci wczoraj się pokazali.
Tak Szkoci. Szkoci, ja Szkotów obserwowałem od początku eliminacji. Miałem okazję widzieć ich mecze, szczególnie ten ostatni z Gruzją. Uważam, że z Niemcami. Przecież przegrali dwa jeden. Niemcy moim zdaniem bardzo szczęśliwie wygrali ten mecz. Szkoci moim zdaniem od, od, od kilku lat w tej, Biorąc pod uwagę ostatnie kilka lat, w tej chwili mają naprawdę dobrą i ciekawą drużynę i, i, i moim zdaniem jeszcze tutaj zamieszają w tej naszej grupie.
Mhm. No właśnie, a Polacy teraz takie najtrudniejsze z tych meczów, które jeszcze przed Polakami, przed reprezentacją Polski są to z Gruzją, z Irlandią, które, które tu najbardziej takie mogą być e, trudne.
Oba mecze będą trudne, nawet patrząc na wynik, wczorajszy wynik Irlandii z Niemcami, który, która była w stanie zremisować na, na terenie niemieckim.
No ale to może dlatego, że jak pan powiedział wcześniej, że to Niemcy teraz mają słabszą formę, tak?
Tak, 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 ale z drugiej strony na pewno, bez wątpienia, ten poziom mm, piłki, biorąc pod uwagę kraje, y, drużyny reprezentacyjne, bardzo się, bardzo się wyrównał. Bardzo się podniósł moim zdaniem i w tej chwili nie ma słabeuszy. Wszystko zależy od dnia, od tego meczu, od okoliczności, w których się on odbywa i wynik naprawdę dosyć coraz częściej jest sprawą otwartą i faworyci, faworyci nie, coraz rzadziej wygrywają zdecydowanie i, i bez, bez problemu.
Coraz trudniej jest bukmacherom, e, tak?
Coraz trudniej, coraz trudniej.
<laughs> A pan obstawia?
Nie.
A dlaczego? Z, z, nie, ale przecież pan może przewidzieć wynik.
Nie bawi mnie to.
Na przykład wczorajszy ze Szkotami pan przewidział, y, że to będzie remis.
Tak, ja stawiałem zero zero. Nawet siedzieliśmy wczoraj w gronie trenerów, oglądali ten mecz i no ja postawiłem na remis bezbramkowy. Dla kibiców, tak, dla kibiców ważne, ładne bramki, no, ale, ale wynik pozostał wynikiem.
Trochę się pan pomylił. No dobrze, a z Niemcami ciekawa jestem, jak pan prognozował.
No z Niemcami nie, nie, nie byłem takim optymistą, nawet jak wczoraj, bo uważam, że <clears throat> stawiając na remis w meczu ze Szkocją, no trochę optymizmu było, bo, bo przypuszczałem, że biorąc pod uwagę naszą, naszą dotychczasową historię, mentalność i, i doświadczenia, po takiej euforii często przychodzą naprawdę trudne sytuacje i obawiałem się, że będziemy nawet typowo polskie i obawiałem się, że przegramy ten mecz, szczególnie po drugiej bramce, którą strzelili Szkoci.
To jest takie typowo polskie, tak?
No ale to, że
Na szczęście pana obawy się nie potwierdziły wczoraj.
e, obawy to jest jedna sprawa, natomiast co jest ważne, że, że w trudnej sytuacji nasz zespół potrafił e, zmobilizować, strzelić bramkę wyrównującą i niewiele brakowało do zwycięskiej.
Się zmobilizować znowu. No właśnie, jakie znaczenie ma to to, że jednak mecz się odbywał w Polsce, na Stadionie Narodowym i kibice? Czy sprawdzili się kibice? Czy naprawdę grali razem z reprezentacją? Czy zdali ten egzamin kibicowania takiego?
Absolutnie. Absolutnie. Bardzo chciałem być na tym meczu, szczególnie z Niemcami w Warszawie. Nie udało się. Niemniej z tego, co wiem, z opinii, jakie przywieźli nawet Litwini będący na tym meczu, no, atmosfera była niesamowita. Polacy,
Podobno tylu uśmiechniętych Polaków dawno nie widziało od, od czasów Solidarności.
tylu uśmiechniętych. Tak, tylu uśmiechniętych Polaków, którzy w drugiej połowie praktycznie cały czas, cały pozostały do końca czas spędzili stojąc i śpiewając hymn narodowy. To wiadomo, że, że, że to były podniosłe momenty i chwile.
No właśnie o śpiewanie, bo hymn narodowy oczywiście, ale bo, bo Komentatorzy porównują Mistrzostwa Świata w siatkówce. Mówią, że tam, co, co się tyczy właśnie takiego kibicowania i tego śpiewania, tam jednak, bo czy reprezentacja w piłce nożnej ma swój jakiś hymn, oprócz hymnu narodowego? Czy to jest jednak taki problem? Czy, bo, bo Litwini mają trzy miliony na przykład, bardzo takie...
Mhm. Nie pamiętam, żeby, żeby kibice piłkarscy mieli jakiś swój taki standardowy przebój, powiedziałbym stadionowy.
Może by się przydało?
Trudność polega na tym, że nie ma jakby zorganizowanej grupy, która byłaby w stanie coś takiego przeprowadzić, zorganizowany doping na stadionie piłkarskim.
No tak, bo kluby mają swoich kibiców, tak? I mają...
Kluby mają stałe, natomiast reprezentacja to jest każdy, za każdym razem inne gremium ludzi.
Jak reprezentacja to hymn po prostu. Tak?
Tak, chociaż, chociaż, chociaż mamy wśród naszych kibiców człowieka, który jest nazywany królem polskich kibiców. Bardzo łatwo go na meczu reprezentacji spotkać. On jest zawsze ubrany w specjalną koronę z piłkami, płaszcz purpurowy, ale to jest jeden człowiek, który stanowi raczej taki mm, jakby punkt odniesienia, natomiast to nie jest człowiek, który zawiaduje dopingiem, stara się go organizować i tak dalej.
Dobrze, zmieniamy temat. Czy nie żałuje pan, że zrezygnował pan z reprezentacji Polski?
Nie, nie, nie żałuję. Absolutnie nie żałuję.
Ciągle pan nie żałuje.
Nie, nie, nie.
Nawet teraz, kiedy Polska ma taką dobrą, można powiedzieć, odpukać dobrą pasę.
To już jest, <laughs> to już jest zupełnie inna historia, także ja nie żałuję, ale za to bardzo kibicuję i na pewno trochę inaczej kibicuję niż w sytuacji, gdybym takiej możliwości reprezentacji z pracą, pracy, pracy z reprezentacją nie miał, bo, bo to jest trochę inne uczucie. Teraz jest zupełnie nowa grupa trenerów, zupełnie nowi ludzie, ale kibicuję im szczególnie i bardzo się cieszę.
Ale Nawałkę pan zna też osobiście, tak?
Tak, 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 tak. I tak jak powiedziałem, nawet chyba jak rozmawialiśmy ostatni raz o, o nominacji Nawałki, czy to dobry wybór, czy nie. Jak, jak pamiętam, powiedziałem, że, że, że uważam, że na ten moment bardzo dobry. Dzisiaj się to sprawdza.
Mhm, tak, to prawda. Czy trudno jest prowadzić litewski zespół w charakterze pierwszego trenera?
<laughs> Trudno, nie trudno. Tak jak każdy zespół. Kwestia e, trudności może być oceniona po jakimś czasie na podstawie tego, co udało się e, z zespołem zrobić.
No ale już jakiś czas, już ile pan? Dwa lata już pan trenuje.
Ponad dwa.
Ponad dwa lata, więc już jest pe- perspektywa czasu.
Tak. Powiem tak, na początku było trudniej niż jest teraz. <laughs>
A dlaczego?
No wynika to moim zdaniem z tego, e, co między zespołem a trenerem udało się zbudować. Jakie relacje? Relacje uważam są bardzo dobre, w związku z tym i praca jest łatwa.
A ja, trudno było zbudować takie dobre relacje.
I jak zwykle na początku wszyscy muszą się poznać, wszyscy muszą się, tak powiem, zetrzeć w trudnych sytuacjach i, i w, w, w łatwiejszych. I z tego, z tego rodzi się, tak powiem, rzeczywisty kontakt, rzeczywisty stosunek, oparty na przede wszystkim na zrozumieniu, pracy i, i zaufaniu, tak.
I zaufaniu. Czyli Polakom i Litwinom to łatwo się tak docierać. Czy tu też cechy narodowe jakieś mają wpływ, czy o takie ogólnoludzkie tylko i wyłącznie?
Nie widzę, nie wi- nie, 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 ogólnoludzkie uważam absolutnie.
W rozgrywkach ligowych Żalgiris prowadzi to z dość dużą e, przewagą. Już wygląda na to, że nic wam nie zagraża, że będziecie mieli tą pierwszą pozycję.
No, brakuje nam kilku punktów, można powiedzieć cztery punkty do zdobycia w, w sześciu spotkaniach. Daje nam bezproblemowo już tytuł mistrza. Także wystarczy nam na przykład w sobotę wygrać, jeżeli zespół Troków, który jest drugi, straci jakikolwiek punkt w meczu z Suduvą, już w sobotę możemy być mistrzami Litwy.
No dobrze, będziecie mistrzami Litwy, co dalej? Jakie cele dalej przed sobą pan stawia? Bo jakby mistrzowie Litwy to już jakby wszystko, co można na Litwie osiągnąć i, i dalej co?
Trudne pytanie. Trudne pytanie. Na razie tak, na razie na ten temat się nie zastanawiamy.
Ja czasem zadaję trudne pytania.
Chcemy, chciałbym skończyć ten sezon, a potem jak zwykle w takiej sytuacji przyjdą, przyjdzie czas na pytania. Co dalej?
Mhm. Pan prowadził, pan pracował w kilku klubach Ekstraklasy. Może pan porównać obie ligi, polską, litewską? Czy litewska liga jest dużo słabsza od polskiej?
Jest inna, na pewno słabsza poziomem organizacyjno-finansowym, pewnie trochę i sportowym, ale tak jak rozmawiamy o wynikach meczów piłkarskich, które często są bardzo niespodziewane, trudno to w tej chwili powiedzieć, na ile słabsza, czy słabsza, bo rywalizując w ekstraklasie polskiej uważam, że nie bylibyśmy skazani na, na, na tak zwane pożarcie. W związku z tym, jeszcze raz powtarzam, na pewno słabsza organizacyjnie, <clears throat> na pewno słabsza, jeżeli chodzi o infrastrukturę, na pewno słabsza, jeżeli chodzi o ilość ludzi uprawiających piłkę nożną, ale na pewno nie słabsza, jeżeli chodzi o potencjał ludzki, jeżeli chodzi o talenty. Miałem okazję w ostatnim tygodniu obserwować finały rozgrywek młodzieżowych. Wilno wygrało tę, tę rywalizację pośród czterech drużyn i powiedziałbym, bardzo, bardzo byłem zadowolony i, i zbudowany ilością ciekawych chłopaków, którzy w przyszłości mogą być naprawdę istotnymi piłkarzami w litewskich reprezentacjach.
No proszę, trzy miliony, a tyle talentów.
Bardzo usportowiony kraj.
Żeby jeszcze nie to, że u nas tutaj, tak pan to też czuje jako trener piłki nożnej, że koszykówka jest numerem jeden, sportem numer jeden, w, prawie że religią na Litwie.
Powiem tak, przestałem na to zwracać uwagę. Mm,
Ale czuje to pan też.
Tak, oczywiście, oczywiście, oczywiście. Natomiast
Jak nie ma na to wpływu, to lepiej nie zwracać na to uwagi. Tak?
no tak, przede wszystkim trzeba się skoncentrować na piłce i na, i na tym, co jest potrzebne do tego, żeby piłka się rozwijała. Nie patrzeć na koszykówkę, bo tego nie, nie zmienimy. E...
Oprócz pieniędzy, co, co jeszcze, czego jeszcze najbardziej brakuje Litwie, żeby ta piłka nożna się rozwijała?
Jeszcze raz powtarzam, infrastruktury.
Infrastruktury.
Infrastruktury stadionów, boisk treningowych, e, tego przede wszystkim.
Stadionów, czyli. Mm. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej.
Słyszałem, że tak.
Z kogo pan słyszał? Gdzie pan słyszał?
Z, ze strony, ze strony zarządu miasta i, i nawet Sejmu o, słyszałem o projekcie budowy stadionu w końcu narodowego, multifunkcjonalnego, z pełnym zapleczem.
Z wiarygodnych źródeł?
Także i to ma, i z tego co słyszałem, w ciągu dwóch lat ma się to spełnić.
W ciągu dwóch lat. Trzymamy kciuki.
No bardzo, bardzo.
Dziękuję panu bardzo za ten udział w naszej audycji, za rozmowę.
Dziękuję.
Naszym gościem był dzisiaj Marek Zub, trener wileńskiego Żalgirisu.
Dziękuję bardzo.